Oj. Siema, z tej strony Chiro, to jest Diablo 3, to już chyba jest bodajże piąty czy szósty odcinek. Kontynuujemy przygodę naszym szamanem.
Słowa Mahdy ją zdradziły. Kolejna część miecza znajduje się w miejscu, do którego mogą wejść tylko starożytni.
To mi przypomina zatopioną świątynię nieopodal butwiejącego lasu. Opowiadałeś mi o tym, wujku.
Właśnie, Leo. Świątynia należała do Nefalemów. Leo, twoja wiedza może się okazać bezcenna. Musisz pomóc naszemu przyjacielowi odzyskać część miecza.
Nefalemowie to starożytni ludzie, którzy posiadali niesamowite moce.
No, a więc mamy iść do zatopionej świątyni.
Legendy głoszą, że stoczyli straszliwą bitwę niedaleko świątyni.
Przyłączyła się do nas Lea.
Podobno duchy wojowników nadal ze sobą walczą.
Będzie nam pomagać. Najmiemy sobie naszego templariusza i idziemy na pola niedoli.
Wspólnie poszukajmy chwały.
Mamy zmierzać w tamtym kierunku. No tu zaczęło trochę ciąć.
Osłaniam cię! Nie różnimy się od siebie tak bardzo.
Nie wiem, czy mi się uda wrzucić to dzisiaj, ale miałem trochę problemów, bo Sroxer jak zwykle mi dał jakiś program, który nie pomógł, a zaszkodził.
We mnie też jest wielka moc, tylko że ja nad moją nie panuję. Zdarzyło się to kilka razy w życiu, zawsze wtedy, kiedy groziło mi niebezpieczeństwo.
Musiałem formatować kompa
Coś się wtedy we mnie budzi.
i przestały mi działać niektóre programy do rejestracji dźwięku.
Nie potrafię tego wyjaśnić.
Więc teraz patrzę Audacity, zobaczymy, co z tego wyjdzie, czy to będzie jako tako wyglądać. Mam nadzieję, że nie będzie opóźnienia, tak jak to było w jednym odcinku Brinka. I to jakoś wyjdzie po prostu. Jak na razie to po tym formacie jakiejś różnicy nie widzę, żeby jakoś lepiej to działało. W początku może to jakoś tam lepiej to szło, ale
Spójrz na mnie! To ja tu jestem przeciwnikiem!
Nie mam dość many.
tu jakoś nie powala mnie to. Szybkość. Tutaj jest szelma.
Hej, ty tam! Proszę pomóż! Chcą zabić moją przyjaciółkę!
Trochę nam pogada.
Złodzieje zabiją moją przyjaciółkę, jeśli czegoś nie zrobimy. Uwolnij mnie, a sam się przekonasz!
Czego chcą od dziewczyny?
To tylko córka chłopa, ma na imię Sasza.
No mamy iść podążać za szelmą.
Ale tak się składa, że zaznajomiłem się z nią.
No, otwieraj bramę, dziadu.
Ma relikwię, której szukają złodzieje.
Tutaj mamy nowy spell. Wrogowie atakują to ma.
Tracę cierpliwość, dziewko!
To weźmy sobie ten skill.
Nigdy wam nie powiem.
Dobra decyzja.
I tu mamy jego żonę i mamy ją uratować przed tymi bandytami.
Puść dziewczynę. Relikwia jest jej.
Naprawdę wierzysz temu szelmie?
Akurat taki prosty questik.
Jak chcecie, chłopcy. Zabijemy was wszystkich.
Nie sprawia żadnego tam większego problemu. Jak widać, bandyci dobrze się składają. Tutaj przypadkiem trafiłem, nie wiem, czy jakiś ziomek tam nie stał. No, odejdź.
O, to dopiero teraz wyszedł. No nic. Ale zabić chłopaka trzeba.
Nie mam dość many.
Tam jakiś ucieka, ale go nie ma. Ten coś nawija. No więc to był taki questik poboczny, no tak poboczny, że szedł razem z główną fabułą.
Otwiera się przede mną nowa droga.
Oto relikwia, ukochany. Ukryłam ją, jak prosiłeś. Ojciec zrobił się podejrzliwy, ale to będzie bez znaczenia, gdy się pobierzemy. To już niedługo, prawda?
Oczywiście, kochana. Wkrótce osiądziemy, by wieść spokojne życie, uprawiać ziemię i chować bachory, znaczy dzieci.
To siadajcie, no. Chodź otworzę tę bramę.
Ale najpierw muszę sprzedać relikwie. Niestety w tym celu muszę wyruszyć z moim przyjacielem w długą drogę.
Chcesz iść ze mną?
O, poziom nowy?
Tak, tak, wyglądasz na obeznanego w drogę, prowadź.
No. Nowy poziom i mamy runę do tego spela. Przywołuje większe upiorne nietoperze, które mogą latać dalej, raniąc wszystko, co stanie im na drodze.
Zaraz, ta relikwia jest fałszywa.
Dobre.
Bogowie, powinienem był się domyślić.
Tu mamy plagę ropuch zamiast tego i to nam daje...
Ale może tak będzie lepiej. Zdaje się, że przyda ci się pomocna dłoń, a ja za cholerę tu nie zostanę.
Zobaczmy sobie, jak to będzie działać.
Proszę, nie mów, że rozważasz propozycję tego przestępcy.
I to by było na tyle. Więc... Aha, takie duże te nietoperze. A ta ropucha? No dość dziwne. Ale dobra, damy radę. Biegniemy dalej. Tam złotko.
A, tu jesteś.
I tu się kończy nasza przygoda z szelmą.
A twoja wybrana?
Co? Czy ja wyglądam jak kandydat na męża?
Ja go raczej nie chcę, ponieważ mam templariusza.
A przy okazji, na imię mi Lyndon.
A bardziej potrzebuję tanka niż osoby, która będzie biła z dystansu.
To, co znalazłam w księgach o Alaryku i jego świątyni, nie nastraja optymistycznie. Ty pewnie jesteś Alaryk Strażnik. Wujek Descartes opowiadał mi o twoim wiecznym czuwaniu nad tym przeklętym miejscem. Myślałam, że to tylko legenda.
Jesteś jednym z Nefalemów?
Nie, Nefalemów nie ma już od 1000 lat.
Ha! Kolejna legenda. Chcesz wejść do świątyni, ale dostępna jest tylko dla Nefalemów. Jeżeli uda ci się znaleźć klucze w pobliskich grobowcach i otworzyć wrota, wtedy przekonamy się, kim i czym naprawdę jesteś.
Nic ciekawego.
Chodź za mną.
Aha, to wypuszcza takiego dużego nietoperza.
Podniosę most, byś mógł przejść.
Obawiam się, że może być tamto lepsze niż to. Ale dobra.
Szukaj w lasach dwóch grobowców.
Są gusta i guściki.
Mogiły wojownika i krypty starego.
Powiem wam szczerze, że jak nie ma dużej akcji, to umie trzymać 60 klatek dobrze. Więc no coś tam pomogło.
W tej kniei unosi się widmo prastarej
To formatowanie dysku.
Jezu, zapomniałem, że tu te żaby teraz są. Chyba sobie jednak zmienię.
No dalej!
Są takie beznadziejne potworki.
To ludzie Alaryka?
Już nie.
Dziadu jeden.
Zatracili się w szaleństwie.
One się tak wbijają w TT i znikają.
Nie mam dość many.
Nie można ich namierzyć przez ten czas. No to są moje psy, ja chcę je atakować.
Wujek Dekart nazywał te latające stwory skrzydlatą śmiercią.
No chodź tu, chodź tu, chodź tu. I bardzo dobrze, bardzo dobrze. Sobie tych zniszczmy. Ciam but. Spadać mi stąd. Nie wiem, czy te nietoperki czasem slalomem nie lecą.
Nie mam dość many.
Ale dobra. Na razie to optymalnie idzie, nie ma żadnych problemów.
Potrzebuję many.
Na wszystko, co święte! Widzisz tego wroga?
Nawet powiem wam szczerze, że te duże nietoperze mają dość spory damage. Tamte zadawały tak obszarowo szybko, ale mało. A te to jak dziabną, to raz mocno.
Potrzebuję więcej many.
Już się mana nie skończy. Z kim tu w ogóle się biją? Z tym psem.
Udało się nam!
Ktoś mi tam w komentarzach napisał, żebym się po prostu nie śpieszył, zwiedzał wszystko.
Potrzebuję many.
Ja wam przeszedłem tą grę. Nie to, że ja się jakoś tam wybitnie śpieszę i chcę to tak na speedrunie przejść, ale ostatnimi czasy mam mało miejsca na dysku i nie mam jak tego miejsca zwolnić, więc próbuję wyrabiać się w
Niesamowite. Przypomina mi to dzieciństwo, kiedy razem z wujkiem Dekartem szukaliśmy skarbów.
pół godziny. Pół godziny to jest takie na razie maksimum, ponieważ pół godziny to jest jakieś 80 giga. Idź tu. 80 giga, no czego straszysz?
Nie mam dość many.
80 giga miejsca na dysku. Kurde, co za dziad. No, a ja mam mniej więcej miejsca 100. Więc to nie jest dużo.
Ogólnie w planach na czerwiec mam jeszcze zakup mikrofonu. Nie wiem, może jak kasy starczy, to bym dokupił właśnie ten dysk. 1 tera, więc można było więcej tych materiałów robić. Częściej je wstawiać. Ale jak na razie to nie jest możliwe.
Potrzebuję więcej many.
Po prostu nie ma tego miejsca tyle, ile powinno być. Jezu, ci teraz będą mi spamowali szkieletem. Jakaś skrzynia. Jezu, ile tego tu jest.
Doskonałe uderzenie.
No to mnie teraz chwilę zmuliło.
Potrzebuję więcej many.
Jeżeli chodzi o... Znaczy, są jakieś tam przecieki dotyczące DLC do właśnie Diablo. To mają jeszcze być dwie klasy, no to jest wiadome od premiery. Mają być dodatkowe dwie klasy. Jedną z nich ma być podobno nekromanta, a
Tęsknię za Caldeum.
Dlaczego?
drugi...
To piękne, otwarte miasto.
Chociaż nie wiem, bo mi to jakieś z niewiadomego źródła to jakoś tak wiedziałem i jeden ma być nekromanta, a drugi właśnie ma być postacią, która będzie zmieniać się po prostu, no to taki druid.
Żyje handlem i nowymi darami. Zawsze można tam zobaczyć lub usłyszeć coś nowego i ekscytującego.
Ale śpiący jestem. No więc to będzie taki druid, ale no właśnie nie wiem, czy to nie jest tak, bo przywoływanie ogólnie ma właśnie ten szaman. To ja nie wiem, czy ten nekromanta właśnie nie będzie jako ten druid. Więc nie jestem na 100% pewien. Tutaj jeszcze, bo nie ma co tak się śpieszyć, jak to tam ktoś wspomniał. Pozwiedzam sobie jeszcze tutaj i temy pozbieram po ekspie. Jest czas, nie ma co się śpieszyć.
Dlaczego wciąż walczą?
Myślałem, że dłużej to będzie, ale jest git.
Cóż za potworne stworzenie!
Mamy dwa symbole, więc możemy... Znaczy te dwa symbole mamy umieścić na piedestale. No to ja nie pamiętam naprawdę, ile tam... Przechodziłem to chyba w tamtym tygodniu nawet, więc... Nie wiem, nie pamiętam, ile tego tam... Ile to zajmowało.
Alaryk twierdzi, że nasz lud może przetrwać nadchodzącą bitwę, ale w jego oczach widziałem prawdę.
Tu sobie jeszcze pójdźmy.
Dlaczego kazał mi bronić symbolu honoru?
Na razie te żaby się nieźle sprawują. Nie sprawiają jakichś tam problemy.
Przynajmniej te pająki, które miałem, nie pokazywałem ich, ale to był akurat głupi czar. Mi się on nie podoba, bo to tak rzucało w jedno miejsce i te pająki się tak rozbiegały, tak? Tu to te żaby tak kieruje i one biegną w tą stronę. To prawie tak jak ta strzałka, no. Prawie. Prawie robi wielką różnicę, ale nawet jak walę z tych żab, to nawet nie korzystam z tego, z tych nietoperzy, więc jest git. Jakieś itemy, o Jezu, ile itemów. To na pewno, ale tu mamy potworki, więc walmy je. Pyk, pyk. Weźmy sobie trochę inteligencji. Tak, pięknie. No tu mi trochę zmuliło.
Potrzebuję więcej many.
No i znaleźliśmy sobie skrzyneczkę. Jest git. Możemy na spokojnie sobie przejrzeć, co mamy w tym ekwipunku naszym. Kurde, tutaj...
Kiedy to wszystko się skończy, otworzę gospodę.
Nie no, raczej nic ciekawego tu nie widzę.
Tego ci życzę.
Będę o tobie pamiętać, gdy będziesz szukał pracy.
Tu jeszcze ten zgret mały.
To zaszczyt.
Jestem ciekaw, jak to wyjdzie to Audacity, bo jakoś nie mam zaufania do tego programu. Mnie jakoś nie kręci to synchronizowanie materiału. Pewnie spędzę na tym trochę, ale może jednak warto. Lepsza jakość może będzie. Chociaż i tak to w Camtasii będę obrabiał, więc wątpię. Tutaj szkielecik, tu coś było jeszcze, pamiętam. Będzie zombie.
Ciekawe, kto pozabijał tych żołnierzy.
Przeczuwam, że wkrótce poznamy odpowiedź.
Ten już coś tam nawija.
Mam złe przeczucie.
Pokonaj najeźdźców. Zombie, zombie, zombie. Zawsze jakiś tam quest dodatkowy. Więcej exp. A exp się przydaje, exp jest ważny. I się nietoperze skończyły.
Zajmijcie wzgórze, bracia! Nie pozwólcie, aby wpadło w ręce tych psów!
Spadaj, dziadu. Ale tych żab się tu naroiło nieźle. No, żółty jeszcze nie padł dziad? Aż dziwne. Żółty zdech, jeszcze tutaj tych mamy.
No, pięknie wszystko powyzdychało.
Ten ostatni szkielet był jednym z ludzi Alaryka, ale i tak.
Dodatkowe exp zawsze się przyda.
Naszych wrogów jest legion, ale nie wezmą nas bez walki. Musimy utrzymać ich tutaj, dopóki klucze do świątyni są ukryte przed ich przywódcą, tą bestią Nerezą.
Co my tu mamy w tym ekwipunku? Wypadałoby się cofnąć.
Musimy walczyć do ostatniej kropli krwi.
Więc chyba tak zrobię. Cofnę się i posprzedaję te itemy. Tutaj do kupca dajemy.
Mam dla ciebie dzisiaj parę rzeczy.
I sprzedajmy to. Cyk, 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 cyk. Oj, coś sprzedałem, ale dobra. Odpuśćmy sobie. Pierścionek sobie załóżmy. I znowu coś sprzedałem, nie wiem co. Dobra, nie chcę mi się przerabiać tych itemów, kasa się przyda. Idziemy expić, exp, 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 exp. Kończymy tego questa. O, czyli mamy położyć te dwa symbole na obu piedestałach. Tu mamy jeden. No kładź tę kulkę. Nie położyłeś? No. Dziwną animacją zaczarował kulkę, która się znalazła dziwnym trafem na piedestale. Znowu. Nie otworzyła nam się jaskinia.
Świątynia jest otwarta. Wejdź i pokonaj strażników, choć to moi bracia będą chcieli.
No i tu będzie jazda.
To budowle sprzed wojny życia.
To może nie będzie ciężko, ale dużo tego będzie. No i to jest taki pseudo-boss. On nie jest ciężki właśnie. Zaraz to... No nie będę spoilerował, co się będzie działo. I on się właśnie, że go unicestwiliśmy, ale powstały trzy nowe i kilka małych. Więc te trzy też trzeba ukatrupić. Gin śmieciu.
Nie mam dość many.
Tu sobie inteligencji dodajmy. Aha, to te... Nie wiem, czy te żaby mi nie zjadają czasem many. Na koszt 18 punktów many. Się dziw, czemu nie można spele.
Wykończyliśmy ich.
Siłą dorównujesz naszym największym bohaterom. Jak myślisz, kim cię to czyni?
No i przy okazji nasz templariusz awansował.
Możesz wejść do naszego sanktuarium.
Idziemy po drugą część.
A jak zwykle musi się wtrącić.
Dzielny bohater tyle się nawojował, a teraz zginie.
Magda!
A kogo to ze sobą sprowadzasz? Córkę Adri? Jest w niej potężna moc. To bez znaczenia.
Normalny człowiek to by zdechł po takiej dawce kręciołu.
Niech matka podzieli twój los, panienko. Ta część miecza jest moja! Przelejcie ich krew!
Dawaj ten miecz.
Co miała na myśli, mówiąc, że matka podzieli mój los?
Where is sword?
To znaczy, że ona żyła przez ten cały czas?
Jej słowa to kłamstwo i szaleństwo.
Tu gdzieś.
Nie słuchaj.
O jakiej mocy w tobie mówiła?
Zbyt łatwo nam poszło.
No, dawaj sworda.
Bawi się z nami.
Kamień świata się zmieni.
Więc cofamy się i mamy zabrać tą część do Tristram.
Nasze dzieci rodzą się słabe i żyją krótko. Demoniczna Neresa obiecała przywrócić im moc, ale zamiast tego przemieniła je i wysłała, aby walczyły przeciwko nam. Możemy zginąć, ale nie wcześniej.
Magda znalazła nas w zatopionej świątyni. Już szuka trzeciej części.
Pamiętam blask mknący w kierunku osady rybackiej.
To na pewno Wortan.
Doskonale, Leo. Niech przewoźnik was tam zabierze.
No, więc mamy znaleźć kolejną część miecza. Nie wiem, tu był jakiś punkt kontrolny? Chyba nie. Ale to mniejsza o to. Mamy znaleźć kolejną część miecza, tutaj gdzieś, tu. Tu jest przewoźnik, mamy do niego się dostać. A jak na razie to by było na tyle w tym odcinku. Dzięki za oglądanie i na razie. Do następnego.